Hej, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku. Wiem, że długo czekaliście i wiem, że odcinek miał być chociaż jeden, ale no niestety miałam gości i jednak nie miałam za bardzo czasu, żeby zrobić jakikolwiek odcinek, żeby w ogóle przysiąść do komputera. Tak naprawdę podczas ich pobytu to jedynie co to wchodziłam, żeby zrobić Asmodeum i to w sumie tyle. W każdym razie już wróciłam, odcinki będą mniej więcej po 2-3 w tygodniu, tak jak normalnie były. Na szczęście sporo rzeczy mnie nie ominęło, jedynie co tam wystąpiło trochę błędów, które chyba naprawili, aczkolwiek tak jak mówię, przez te 10 dni tak naprawdę za bardzo nie angażowałam się w życie gry, także tam mniej więcej coś czytałam, ale nie do końca. W każdym razie jedynie wiem, że przez ten cały czas to chyba faktoria nie działała, czy ten rynek, jak to woli. A więc pora wrócić do odcinka. Zanim zrobiłam sobie przerwę, zakupiłam sobie z ISA te barwniki. ISA, czyli ze sklepu z gry. Ogólnie nie byłam od początku za bardzo chętna na kupowanie ich, tak ogólnie na kupowanie samych barwników, dlatego że no jednak są dość drogie, znaczy inaczej, może drogie nie są, ale jednak je się zmienia, no i wydawanie na to pieniędzy nie jest za bardzo takie opłacalne. Aczkolwiek złamałam sobie tą zasadę ze względu na to, że fiolet to jest mój ulubiony kolor, a srebrny wraz z nim pasuje, także się po prostu skusiłam. Set całkiem fajnie wyglądał, szkoda tylko, że właśnie butów nie da się malować i tak samo hełmu, bo przez to musiałam wybrać po prostu coś innego pasującego, ale i tak całkiem nieźle to wygląda. Możecie dać mi znać, co wy sądzicie o barwnikach, czy ich używacie, czy nie. Chętnie poczytam. Chciałam sobie dobić garbarstwo na 200 poziom, dlatego też byłam na Cutlass Keys, czyli na Wyspach Kordelasowych. No i akurat złapał mi grać na PvP, dlatego że nie wiem, czy wiecie, chociaż pewnie większość już z Was i tak wie, że zostało wprowadzone coś takiego, że teraz większość osób biega na PvP, dlatego że ma więcej szczęścia o 20%. Dlatego też zaczęłam również biegać na PvP. Już wcześniej biegałam, ale raczej nie tak często, jak szłam coś zbierać, to raczej chciałam mieć spokój, ale teraz jednak te 20% kusi, tym bardziej jeżeli ma się dodatkowo set, dodatkowo jeszcze trofea, to już w ogóle fajnie rzeczy lecą. Ale na tych pierwszych mapach to i tak seta nie opłaca się zbierać, bo tak naprawdę nic ciekawego nie leci. W każdym razie gościu raczej się nie spodziewał healera, no dostał wciry, także mogłam dalej po prostu sobie iść zbierać. Oprócz zbierania skóry z potworów, z których w ogóle leci po 40 sztuk, także tu się fajnie zbiera. Zbierałam również drobinki i zioła, żeby później je sprzedać, żeby jednak mieć jakiś zarobek. Ale jak się możecie domyśleć, wszystkiego nie sprzedałam ze względu na to, że tam po chyba dniu albo dwóch już wtedy wyłączyli rynek, także większość rzeczy mi i tak nie zeszła. Jeżeli ktoś chciałby się z Was wybrać w tamto miejsce, no to tak jak mówię, to jest Cutlass Key, Wyspy Kordelasowe i to jest tak mniej więcej na środku tej mapy, tam gdzie jest mój znacznik żółty i moja myszka, to biega się tam dookoła. Jest tam bardzo blisko szybki teleport, także naprawdę łatwo się tam dostać. I tam jest sporo rzeczy, oprócz właśnie tych drobinek, różnych ziół, zwierząt. Jest jeszcze żelazo, którego naprawdę też dużo idzie wyrwać, plus jeszcze jeżeli ktoś chce kopać drewno, to jest tam to niebieskie, ten Wyrdwood. Jak mogłabym zapomnieć jeszcze o Star Metalu? Oczywiście tam są jedynie może z 5 rud łącznie, czy tam 4, ale to zawsze coś, zawsze jak robicie sobie rundkę, to dodatkowo macie to, a tam za dużo osób nie chodzi. Gdy już zakończyłam zbierać, postanowiłam przerobić te skóry, no bo w sumie chciałam wbić garbarstwo, tak? No to musiałam to zrobić. Niestety w międzyczasie zabrakło mi jednego z przetwarzaczy, dlatego musiałam go też zakupić. Na szczęście on akurat nie jest w sumie nic warty, także nie wydałam za to dużo pieniędzy, a przynajmniej garbarstwo sobie dobiłam. Dzięki temu, że dobiłam właśnie 200 poziom w garbarstwie, mogę robić tą runiczną skórę, która również jest jak Asmodeum, czyli wytwarzamy ją 10 sztuk na 24 godziny. Dobrze jest mieć właśnie ekwipunek na wytwarzanie, bo wtedy mamy szansę na dodatkowe przedmioty. I ja na początku w ogóle tego ekwipunku nie miałam i w ogóle go nie używałam, bo zapomniałam w ogóle, że go posiadam. Dlatego też trochę potraciłam, ale to nic, teraz będę zakładać za każdym razem, no i może będę mieć jakieś dodatkowe. Gdy już biłam garbarstwo, chciałam wbić kolejną profesję, a mianowicie tkactwo, tylko że jeszcze go nie wbiłam, ale za to podrobiłam sporo właśnie tych legendarnych ulepszaczy. Mianowicie Scalecloth, czyli łuskowa tkanina oraz Blister Weave, ognisty splot. Te dwie rzeczy potrzebne są, żeby zrobić Phoenix Weave, czyli splot Feniksa. I tak jak dwa poprzednie materiały, można go wytwarzać co 24 godziny, 10 sztuk plus dodatkowe, jeżeli jakieś tam wypadną. Tak jak mówię, ja tkactwa nie mam wbitego, natomiast mój już narzeczony ma, także on akurat sobie robił. Dużo osób na tym spocie nie było, ale może dlatego, że była też dość późna godzina, także fajnie się wszystko zbierało, nie miałam żadnych problemów. Skończyłam z wynikiem 84 do 40. Szkoda, że taka różnica, bo przez to można wytworzyć tylko 4 razy po 10 tą lepszą tkaninę, ale lepsze to niż nic i na pewno będę jeszcze chodzić. Teraz ogólnie mam zamiar tak jeden dzień poświęcić załóżmy tylko na kopanie, drugi dzień tylko na drewno, trzeci dzień tylko powiedzmy na te właśnie tkaniny, po to, żeby później przez kolejne dni po prostu móc to wytwarzać i nie martwić się o ulepszacze. Wystawiam przedmioty, które w międzyczasie zdobywałam podczas zbierania, drobinki, zioła, tam przyprawy głównie, ale też nadwyżkę ulepek legendarnych wystawiłam. No, tak jak mówiłam, poprzednie te ulepki były 84 do 40, także duża różnica, ale przynajmniej coś z tego zarobię. Następnie poszłam kopać rudę Orichalcum i pierwsza ruda poleciał Void Ore i Tolvium, także niezłe szczęście, tylko szkoda, że już Void Ore tak naprawdę nic nie jest warty, bo na rynku stoi mniej więcej po 700-800 golda. Możliwe, że to jeszcze i tak spadnie. Także szczerze nie wiem, czy chcę go wystawiać. Możliwe, że po prostu będę go zostawiać. Kto wie, może w przyszłości coś z tym zrobią, może do czegoś będzie potrzebne, a ja akurat będę to mieć i zawsze będę mogła po prostu ludziom wtedy drożej sprzedać, bo naprawdę sprzedawać za taką cenę to już jest smutne, tym bardziej, że jakiś czas temu to było jeszcze po 9000. Tamtego dnia akurat dużo nie kopałam, bo skończyłam z 21 tolium, 23 Cinnabara oraz właśnie 2 Void Ory. Akurat to była pierwsza noc, kiedy byli goście, także oni byli mocno zmęczeni, my tam jeszcze nie, dlatego poszliśmy zbierać, ale kolejne dni to tak jak już mówię, nic w sumie nie grałam. W międzyczasie jeszcze zakupiłam dwa przedmioty potrzebne do ulepszenia trofeów. Obydwa przedmioty są na ostatni tier, czyli czwarty, i jeden jest do kopania, a drugi jest do rąbania drewna. Jako że meblerstwo dalej nie działa, to dość Ceny właśnie tych przedmiotów spadły, dlatego też zakupiłam to, co było mi potrzebne. No i tak naprawdę już prawie skompletowałam wszystkie trofea, które są potrzebne do zbierania. Jedynie nie mam żadnego trofeum ulepszonego na szczęście, ale jeżeli chodzi o takie trofea do zbierania typowo, no to akurat mam je prawie wszystkie skończone. W większości brakuje mi tylko jeden na maksa, ale to też niedługo się zrobi. Jest to dość drogi biznes, ale na pewno opłacalny, bo widziałam, w sumie czułam różnicę przy kopaniu, czy też przy czymkolwiek innym, co robiłam, że więcej tych legendarnych przedmiotów leci, także na pewno się to opłaca robić. Przez jakiś czas macie możliwość płacenia za swoje domki o wiele, wiele, wiele taniej, to znaczy jeżeli chodzi o podatki. Jak normalnie załóżmy płaciłam po 300 za domek, tak teraz płacę po 30. Nie wiem, jak długo to będzie, ale jest to zrobione ze względu na to, że od startu gry płaciło się zbyt często za domek, co też dość zauważyłam, bo płaciłam mniej więcej co 5 dni zamiast co 7. Także korzystajcie póki możecie, bo naprawdę jest to wielka różnica. Zabrałam się za robienie potrzebnych mi trofeów, które mi brakowały, a miałam już właśnie artefakty do nich potrzebne, ale najpierw potrzebowałam węgla, także go przetworzyłam. Po przetworzeniu węgla przetworzyłam rudy, które miałam na stal, ze stali właśnie na star metal, a ze star metal na orichalcum. Oczywiście zostawiłam trochę star metalu i zrobiłam orichalcum tyle, by mi wystarczyło na zrobienie dwóch trofeów. Orichalcum mogłabym zrobić więcej i nawet lepiej by było, gdybym zrobiła więcej, no bo miałabym na robienie asmodeum, ale zrobię to później. Po prostu w tym mieście nie miałam tej rudy, także nie chciało mi się już tepać do innego. Brakowało mi jednego artefaktu potrzebnego do zbieractwa, także musiałam go skupić z rynku i był za 3000, także dość niska cena. Co najlepsze, wcześniej już kupowałam dodatkowy przedmiot właśnie do trofeum, mianowicie do drwalstwa i się zagalopowałam, bo nie zauważyłam, że ja już mam w ogóle drwalstwo wbite. Mam 3 trofea, a mam na czwarty tak naprawdę, ale to nic, zrobimy mojemu narzeczonemu później, tak czy siak obydwoje chcemy skończyć postać na full, także tak czy siak się przyda. A więc wytworzyłam dwa brakujące mi trofea do zbieractwa, mianowicie właśnie do górnictwa oraz do zbierania tych ziółek. Następnie umieściłam je w domku w Mourningdale, czyli w żałobnicy. Co więcej, zostało coś takiego dodane do gry, że pod K, czy tam gdzie macie biografię, możecie sprawdzić, jakie macie aktualnie założone trofea w swoich domkach. Bardzo fajna sprawa, bo tak to musiałabym się tepać po domkach i szczerze nie pamiętałabym, gdzie miałam które trofeo. W końcu postanowiłam dobić sobie wszystkie bronie na 20 poziom, jednak trochę z tym zwlekałam i już kilka odcinków wcześniej brałam się za to, ale jednak to porzuciłam na rzecz innych spraw. Jest to jedno z lepszych miejsc na ekspienie broni, jak nie najlepsze. W sumie nie wiem, gdzie jeszcze można ekspić, oprócz tego, że przy okazji bijąc potwory, to wam się wbija. Miejsce to znajduje się w Monarch Bluffs, czyli urwiska monarchy i jest to miejscówka na 25 poziom, także całkiem fajnie się tutaj bije potwory, nie jest za ciężko, ale najlepiej iść w większą ilość osób, tak przynajmniej 3-4 osoby, wtedy na pewno jest o wiele łatwiej, bo w dwie osoby i tak potrafi być w miarę ciężko, a w nocy to już w ogóle jest przesada, tym bardziej, że te duchy dość wnerwiają. Jakby ktoś z Was chciał ekspić broń, to zapraszam tutaj, naprawdę fajnie się bije, no. Jak już też kiedyś wspominałam, chcę skończyć postać całą, dlatego też wbijam te poziomy, mimo tego, że tymi broniami nie będę grać prawdopodobnie, To i tak wolę mieć je wbite, że w momencie, kiedy będę robić misję na bronie 580 Gear Score'a, no to będę mogła robić wszystkie naraz. Oprócz tego dostajemy tytuły, ale tytuły są raczej mało ważne i mało kto w nich chodzi. Bardziej chodzi o to, że skończona postać to skończona postać. Zawsze jakbym rzeczywiście miała ochotę zmienić sobie postać, no to będę mieć już wyekspioną broń i będę mieć po kłopocie. Moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę. Tak jak mówiłam, odcinki będą mniej więcej 2 w tygodniu, także zachęcam do sprawdzenia mojego fanpage'a oraz do zajrzenia na Instagrama. Jakbyście mieli jakiekolwiek pomysły na temat odcinków, zachęcam do napisania, postaram się je zrobić, jeżeli będą fajne. No i co? Trzymajcie się, cześć, pa pa!